Hej wszystkim, Stray Norxot. Dzisiaj sobie pogramy w Stray. W ostatnim odcinku Zjemus wypuścił nas ze slumsów po to, abyśmy odnaleźli jego ojca, czyli Doka. I już za mną tutaj widzimy wspomnienie, ale zanim go odczytam, to fajnie, jakbyście zostawili tutaj komentarz, lajka oraz subika. Na pewno mi to pomoże i będę wiedział, że lubicie to oglądać. A jak sobie usiadł <laughs> nasz kociak. I co, ja już nie przedłużam, lecimy z fabułką. Tutaj lecimy po wspomnienie. Zapamiętaj. No, zobaczymy. Spójrz tylko, jaki wielki mur. Pamiętam, że stanowi niegdyś symbol podziału pomiędzy ludnością slumsów a tymi w śródmieściu. Mur i fakt, że zostali tutaj swoje śmieci. Jak tak w ogóle można? Być może dlatego właśnie upadli. No, możliwe. Ja serio, jak można tutaj rzucać śmieci? Z góry jeszcze. Masakra. No dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jakieś znaki. O, ślepy zaułek. Kolejny rozdział. O, już widzę zurki, nie? Już widzę go zurki. Myślę, że będzie to jakaś gonitwa. Okej, jedziemy. <laughs> Jak zjechał. Jak zjechał nasz kiciuch. Okej, dobra, dobra. To już trzeba trochę się skupić. Mamy zurki. Tu, skok, skok, dawaj, dawaj, dawaj. Lelelele, nie, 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 nie. Zostawcie nas, zostawcie nas, zostawcie nas, zostawcie. Nie chcemy tutaj problemów. Myślałem, że to trzeba... Dawaj, dawaj, dawaj. Kiciuch, leci, leci, leci. Tutaj skok, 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 dobrze, pięknie. I druga strona, pięknie. Rury, rury, dawaj, dawaj. Ładnie, ładnie. Okej. Ile ich was, ile tu was jest? Oho. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Muszę tam na dole chyba wyjść. Tylko że... Dobra, dobra, dobra. Jestem, jestem, jestem. Jeszcze żyjemy, widzowie. Nie wiem jak, ale żyjemy. Okej. Okej, chyba nas zostawili. Okej, hop. Dobra. Żyjemy, okej. Uff. <laughs> Żyjemy. Dobra. W ogóle przez jakie miejsce w ogóle mroczne przechodzimy? Okej. Dobra, machnij się, dawaj. Raz. Doskoczę. To dawaj jeszcze raz. Jeszcze raz musisz machnąć. Dawaj. Okej. Pięknie. Pięknie. Ciu. No. Jezu. Zabrudzone te miejsca wszędzie. Kolejne zurki. O, jakie... Jezu! Wow! Wow, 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 wow. Nie, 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 nie.
Kiciuch żyje. Uff. Dobra. Nic ci nie jest, to był spory upadek. Dok powinien być gdzieś w pobliżu. Już prawie jesteśmy na miejscu. To dobrze. Jezu. Chyba sobie coś złamał, nie wiem. Ale pewnie sobie zaraz naprostuję, właśnie. Kiciuch właśnie coś rozbiega. Ale co to był za wózek w ogóle? To tego się w ogóle nie spodziewałem, że wózkiem będę jeździł. O, no właśnie. Polis sobie łapkę i już jest okej, tak? Dobrze. Ale wózkiem? Ja nie wiedziałem, że muszę nawet nim sterować. To było też ciekawe. Okej. No to co, do góry. Nasz robocik mówi, że Dog jest gdzieś niedaleko, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Bo spotkamy jednego z nieznajomych, co jest w ogóle... Ale żebyście, jak chcecie wiedzieć, jak do tego doszło, to możecie wrócić do tamtego odcinka. Tam miałem iść czy tu? Ja nawet nie wiem. Chyba tu. O, mamy kolejne wspomnienie. Okej. To zapamiętam. Zapamiętaj wspomnienie. Naukowiec, dla którego pracowałem, zawsze mówił, że chce spędzić emeryturę w małej chatce i łowić całymi dniami ryby. Oczywiście, w mieście taka możliwość nie istniała i nikt nie mógł na to liczyć przez co najmniej 100 lat. A może gdy dostaniemy się na zewnątrz, trafimy na małą chatkę, w której będzie leżała sobie wędka i całe mnóstwo książek. Myślę, że naukowiec życzyłby sobie czegoś takiego. Wpierw musimy jednak dowiedzieć się, gdzie jest Dok. Ej, nawet słodkie. Wow, mogę się położyć. Mogę robocika. Ale słodkie. No. Kamera się oddala, więc chcę zobaczyć tą w pełnej okazałości. Jednak. No jest wędka, no. Może też natrafimy na tego naukowca, który stworzył jednak robocika. No. Okej. Dobra, nie przedłużajmy. Lecimy. Dalej, Kiciuch, nie ma spania. Musimy znaleźć Doka. O, już się rozciąga tutaj. Dobra, czyli chyba to jest tylko wspomnienie było. To musimy się wrócić. A, tutaj na górę. No dobra, no to lecisz. I jak tutaj może wam pokażę, widzowie. Mamy jeszcze jedno wspomnienie, bo dwa odblokowaliśmy.
Więc tutaj w tym rozdziale jeszcze jeden będzie, więc muszę się rozglądać, bo chcę jednak wszystko zdobyć. Okej, są zarodniki. Ja to będę nazywał zarodnikami, czy jajami, nie wiem. Siamus mówi na to jajka, jaja, więc... A ja na to zarodniki. I tyle <laughs> w temacie. Okej, coś tu, co tutaj mamy? Połóż, użyj przedmiotu. Okej, muszę znaleźć jakiś przedmiot. To generator energii elektrycznej. Zdaje się, że brakuje tu jakiejś części. Niestety nie mam żadnej części elektrycznej. Ale dobra. To co, mogę tu gdzieś lecieć dalej? Czy mam znaleźć? Chyba mogę lecieć chyba. Z tym kablem może polecę. Nie wiem, zobaczymy. Co tutaj są za rzeczy. Za kabelkiem polećmy w takim razie. A tu nic nie ma na pewno? Żadnego wspomnienia, nic. Jak tutaj możemy zauważyć, to wspomnienie jest... Oj. Oj, oj, oj. Tutaj widzę jakiegoś robota, jakieś mieszkanie, więc w jakimś mieszkaniu mi się wydaje być ten robot, wspomnienie. Ale to prowadzi kabel tutaj. Okej. Jesteśmy w jakimś mieszkaniu znowu. I są zurki. Okej. Widzę, że ktoś tu przeprowadzał badania nad nimi. Jakieś eksperymenty na zurkach. Oho, jest jakiś robot. Dobra. O Jezu! Jak się wystraszył. Okej, mamy Doka. No tak, był na zdjęciu w sumie podobny. Wow. Czekaj, ty nie jesteś zurkiem? Co ty za jeden? To przecież moja odznaka. Skąd ją masz? Czyżby mój syn cię przysłał? O, Siamus, mój sprytny chłopak. Chłopaku, okej. Od wieków siedzę tutaj sam, jak palec. Chciałem przetestować mój defluksor, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Chciałbym wrócić do domu. Bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Okej, no czyli Dog jest uwięziony tutaj tak naprawdę. O, okej, mamy wspomnienie kolejne. Bardzo łatwe. Bardzo łatwo zdobyliśmy te wspomnienia. Raz, dwa i mamy wszystkie. Widziałem kiedyś ludzi w podobnych strojach. Byli niewielkiego wzrostu, biegali we wszystkie strony i robili mnóstwo zgiełku. A tak przypominam sobie, to były dzieci. Ich obecność sprawiła, że ulice zdawały się znacznie wyższe. Nawet biorąc pod uwagę kłopoty, które przez nie powstawały. Dorośli wprost je uwielbiali. Dog mówi, że tęskni za Siamusem. Czy to jedno i to samo?
No właśnie, gdzie są w ogóle ludzie? To jest, też mnie zastanawia. Coś mamy, ale ja teraz chcę się rozejrzeć. O, możemy sobie podrapać ścianę. Oczywiście, że podrapiemy sobie. Jakiś ślad musi... Boże, nie strasz mnie, Dok. Jak stanął w tym... Okej. Chyba trzeba iść po ten przedmiot. Jak stanął tutaj w oścież, nie? Okej. Co on mówi? Hej, hej, ostrożnie, defluxor to nie jest zabawka. W pełni naładowany może zmienić zurki w konfetti. Ta dziecina wymaga do pracy zasilania rzędu 1,21 GW. A w całej okolicy jedyna rzecz z taką mocą to generator za domem. Okej. Boże, czekaj. Problem w tym, że nie działa. Chyba poszedł w nim bezpiecznik. A z tymi wszystkimi zurkami jest zbyt niebezpiecznie, abym wyszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Ja jestem zbyt powolny, a tobie może się udać, jeśli zdołasz dotrzeć do generatora i wymienić w nim bezpiecznik. Będę w stanie naładować ponownie defluxor. Okej. Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. Czyli znowu jakaś misja pomagania tutaj Dokowi, tak, Dokowi. Mam cały czas w głowie z Baltazara, który nam przemówił wczoraj. Ale nie, to jest Dok, okej. Trochę mi też przypomina Momo, ale jest chyba bardziej odważniejszy od Momo. Okej. Proszę, weź ten bezpiecznik. Nówka sztuka. No nie śmigane, nie? Aktywacja generatora narobi hałasu, więc spodziewaj się zurków. Gdy naprawisz już generator, będę mógł naładować i uruchomić defluxor. Podążaj za kablem do celu, wymień bezpiecznik i wróć do mnie. Mam podążać do celu i wymienić bezpiecznik. No, brzmi to bardzo prosto, ale chyba tak nie będzie. No i nas zostawił. No i mamy sami to zrobić, oczywiście. Czyli będzie znowu jakaś ucieczka pewnie przed zurkami. Okej. Idziemy wymienić ten bezpiecznik tam, gdzie byliśmy. Tutaj. Proszę bardzo. Okej. U Doka się zapaliło. Uuu, jakaś lampa UV to jest, okej. No jest to trochę głośne. Jednak. Ten już celuje z balkonu. Wow, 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 wow. To serio działa. Wow, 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 wow. Dzięki, Dok, w ogóle. Ale zarąbista broń.
To niszczy dosłownie zurki w sekundę. Okej, mogę już? Chyba mogę. Dobra. Szybko uciekamy. Oj, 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 to chyba nie to miejsce. <laughs> Chyba nie to, tu. Idziemy tędy. I do chaty. O, pięknie. Ale to było szybkie. Myślałem, że trudniej. <laughs> Jak się cieszy. Myślałem, że trudniej będzie, a to jednak prościutko. Zdumiewające. Udało się ci uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój defluksor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Poczekaj chwilę. Chyba dam radę zamontować defluksor na twoim dronie. <gasps> Nasz robocik będzie miał broń? Okej, tutaj ten... Zamontowuję na robocika. Czy będziemy mogli w końcu pokonywać Zurki? To by było super. <laughs> Jak pokazał lajka. Udało się. Defluksor jest teraz zamontowany na twoim fikuśnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będziesz zbyt często go używać, może zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczny. A teraz wracajmy do wioski. Synu mój, nadchodzę. Czyli co, wracamy do slumsów znowu? Okej. Znowu do slumsów idziemy. Spotkamy się z Momo. Spotkasz się z Momo Dog w końcu. Może później Clementine czy Baltazar też dołączą do naszej ekipki. Fajnie by było, fajnie by było. Okej. Już widzę Zurki. Okej. Widzimy Zurki. Pozbądź się wszystkich Zurków, abyśmy mogli przejść dalej. Jak to mogę? Okej. Wow. Jak szybko. Wow, działa jak marzenie. Tym niemniej, tak jak podejrzewałem, może się przegrzać. Jeśli tak się stanie, daj jej nieco ochłonąć. Mam nadzieję, że dotrwa, aż dojdziemy do wioski. Oby, ale nie powinniśmy iść tamtędy jakoś? Bo tędy to naokoło będziemy łazić, to trochę słabo. Stamtąd przyszliśmy. Dobra, czyli jest git, dobra. To my naokoło przeszliśmy, dobra. Dobra, dobra. Klik. <laughs> Przełącznik nie działa. Wygląda na to, że odcięli zasilanie. Odcięto zasilanie. No, odcięli. Tu mam beczkę, tylko gdzie ja mogę?
Okej. Może przesuńmy ją tu. Ten tu już tam doktor próbuje naprawić, ale my chyba to łatwiejszym sposobem naprawimy. Dobra, no gdzieś lecimy z tą beczką. Chyba za tym żółtym kablem powinniśmy podążać. Tak, tak, jest wentylacja. Dobra. Jest wentylacja, więc na spokojnie. Że będzie git. Uda się? Tak, uda się, pięknie. Idziemy przez wentylację. Czy na pewno mamy wszystkie wspomnienia, żeby nie było? Mamy, dobra. Wszystko mamy. Dobra, mamy dźwignię. Coś tu jeszcze mamy? Nie, nie mamy nic. Mamy dźwignię. To co? Dźwignia. Hop. Hop. Dobra. Dźwignia jest gites. Okej, otwiera się. Słyszę córki. I o światło. Pięknie. O, mamy tutaj ten poziom naładowania. Fajnie, że to można widzieć jakoś. Ale to jest strasznie mały poziom. Fajnie, jakbyśmy mogli to jakoś ulepszyć. Jak ja cię mam... Oj, oj. Jezu, uważaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Zamykaj, zamykaj. Oj, oj, oj. No, mamy problem, dok. Mamy problem. Przegrzał się nam broń. Przegrzała nam się. No i znowu? Jezu. Strasznie szybko się przegrzewa. Strasznie szybko. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Uff, niewiele brakowało. Wracajmy do domu. Już tutaj nas pożerali doka. A jak wiemy, no pożerają wszystko, nawet metal, więc... No jednak jest to niebezpieczne. No dobra. Kolejna brama. Kolejna. Nie ma tym razem zurków, ale pewnie zaraz się pojawią. Mamy kolejną, te drzwi, taką, no, otwór. Taki sam otwór był, jak wychodziliśmy ze slumsów. Więc otwiera tutaj. Pięknie. Idziesz pierwszy czy ja? A, że razem idziemy? No dobra, to razem idziemy. Okej, jesteśmy w slumsach. Spotkanie ojca z synem.
O, jak słodko. To strażnik jeszcze jest. <laughs> Jeszcze serduszko. Ojeju. Jak słodko, że nam się udało to załatwić szybciutko. To wszyscy rozmawiają z Dokiem. O, strażnik coś od nas chce. Oj. Dziękuję ci za ocalenie Doka, przyjacielu. To dobrze, że Seamus nie jest dłużej sam. Teraz wiemy, że możemy pokonać Zurki. Momo czeka na ciebie przy wejściu do kanałów. Doc i Seamus wydają się być bardzo szczęśliwi. Chyba zrobiliśmy dobry uczynek. Dokładnie. Ale fajnie, Billy tutaj Steady. A ciebie nie znamy to. O, widziałeś już tego dziwacznego pomarańczowego stwora? Musiałeś go widzieć. Okej, coś tam mówią o nas. To naprawdę imponujące, Doc. Nikomu nie udało się przetrwać tak długo w martwym mieście. Okej, co nas Billy mówi. A więc udało ci się przeżyć spotkanie z Zurkami. Masz te 10 puszek, które mi wisisz? <laughs> No. Jasne, tak się cieszę, że wrócił. I jeszcze Doc. Hej Teddy, co słychać? Rosie. O, Billy. Czy mój syn Seamus jest ci znany? To dzięki niemu wróciłem z tego przeklętego miejsca. No jak słodko, że w końcu wszyscy powrócili. No co my? Tutaj wszystko mamy załatwione w tym slumsach. No niestety chyba trzeba się pożegnać ze slumsami już. No trudno. Idziemy do Momo. Papa muzyko, było miło mi cię poznać. Aż się łezka trochę kręci. Ale no cóż, kogo mamy tutaj? Benzo! Momo czeka na ciebie na swojej łodzi, możesz do niego dołączyć, ale czy już zrobiłeś tutaj wszystko, co zamierzałeś? Pytam, bo zamknę za tobą drzwi. Nie chcę, aby wlazły tu jakieś zurki. Chyba tak. Chyba mamy wszystko zrobione, więc... Papa Benzo. Papa Slumsy. I jeszcze raz. O, myślałem, że szybko zdążę wyjść. <laughs> Ale jednak nie. Bo jakieś lagi? Dobra. Jakie ładne w ogóle miejsce. Ale wszystko w wodzie. Jest i Momo, dzień dobry. Zaraz do ciebie dołączę, tylko zobaczę, czy tutaj nic nie mamy. Aby na pewno, czy nie mamy. Bo warto się jednak rozejrzeć tutaj.
Coś tutaj mamy? Nie. No dobra. To co, Momo? Dzień dobry. Udało ci się wpierw Doc... Co? Udało ci się wpierw Doc, a teraz Defluxor. To ułatwi nam zadanie. Z Baltazar nadchodzimy. Czyli lecimy do Baltazara. A co z Dokiem? Dok w sumie też mógł z nami płynąć. To by na pewno... Może całą, wiesz, wiecie, armię. Armię całych nieznajomych zrobimy. I przewrócimy. Okej, kolejny rozdział mamy. Kanały. Kolejny rozdziałek. Coś nam powiesz? Ale tu strasznie. No trochę tak. Pamiętaj, przypominam, że to jest najniebezpieczniejsze miejsce w slumsach, więc tak. Tamto miasto w slumsach opuściliśmy, teraz lecimy do kanałów. Z kanałami lecimy do Baltazara. Może on nam pomoże wydostać się stąd. Boję się, że zaraz zurki nas zaatakują. Okej. No ale fajne, że już możemy tak popłynąć sobie w spokoju chociaż. Przez chwilę możemy odpocząć. No i co? Jak przejdziemy? Coś nam powiesz? Nie widzę żadnego sposobu na otwarcie tej bramy. Możesz spojrzeć po drugiej stronie? Jasne, tylko jak mam... A, tutaj, dobra. I hop. To poczekaj, my się tutaj rozejrzymy, zobaczymy, o co chodzi. Tutaj, tu mamy jakieś rury. To lecimy. Boję się, bo to są jakieś jajka, jaja, jakieś tutaj. Oj, robią się czerwone. Tylko że to jest dźwignia, więc dlatego trzeba podejść chyba. Mogę czegoś rozwalić? Wow! Okej, musiałem poczekać, żeby się naładuje, dlatego nie strzelałem od razu. Czyli będą wyskakiwać z tych jaj. Nie wiem, jak to nazywać szczerze. Zurki są przeklęte, już mam szczerze je dosyć czasami. <laughs> Okej, jestem. Coś nam powiesz? Nigdy nie byłem tak daleko od slumsów, a dzięki twojemu towarzystwu nawet się nie boję. Jak słodko. Ale serio, to jest przerażające. Jeszcze płyniemy na takiej małej tratwie, więc...
Okej. Jakaś rafineria? Coś takiego? Tam są wzorki do góry. Widzę was. Wasze oczka. Coś mówisz? Nie, też mówiłeś. Ja tam was widzę. Nie skaczcie. Nie skoczycie nam, prawda? Chyba nie. Chyba nie są aż tacy głupi, żeby nas skoczyć na naszą tratwę. Oby. Okej, znowu jakaś brama. Pewnie trzeba będzie ją otworzyć. Okej, tutaj będziemy Momo hakować znowu. Otwierać nam bramę. O Boże. Zastanawiałem się, co to za dźwięk. A to Momo tutaj coś kombinuje. Cała ta wiekowa maszyneria to teraz złom. Myślę, że możemy liczyć tylko na ręczne otwarcie, ręczne otwarcie. Ręczne otwarcie, słuchajcie. A jak mamy to ręcznie otworzyć? A, mamy łańcuch. Dobra. O. Co mamy w środku? Szybko, przeskocz pod drzwiami, nie mamy wiele czasu. Okej, lecę, lecę, lecę. Spokojnie, Momo. Tu, hop, hop, hop. Nie mogę iść z tobą, ale będę szukał drogi. Z Baltazar i Clementine, gdy ich odnajdziesz, powiedz im, że byłem odważny. Znowu nas opuścił, znaczy no nie miał drogi, no ale znowu bez... Nie Doka, bez Momo teraz. Okej, mamy dwa nowe wspomnienia. Okej. Tutaj chyba trzeba pójść. Chyba tak.
Już tam widzę te jaja zurków po prostu, które będą nas gonić, więc tutaj bym zakończył odcinek. Trochę krótszy wyszedł niż poprzednie, ale to nic. Mam nadzieję, że wam się podobał kolejny odcinek. Odnaleźliśmy Doka, pomógł nam Momo wyjść z kanałów. Znaczy, dalej jesteśmy w kanałach, ale już nie jesteśmy w tym mieście we slumsach. Więc super. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja byłem Norxot i papa. Cześć!